Ostatni weekend cały na zielono, trafiamy bowiem dwa kupony, a łączna wygrana to ponad 700 zł. Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w strefie typów. Przypomnę tylko, że promocja Betclic dla nowych graczy jest cały czas aktualna. Wystarczy założyć konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podać kod promocyjny strefa50, a potem zagrać jakikolwiek kupon maksymalnie za 57 zł. Jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was 50 zł, które od razu możecie wypłacić. Moim zdaniem świetna promocja, warto korzystać. No i standardowo konkurs o 50 zł. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza, komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów. Miłego oglądania. Atalanta, Wenecja. Naszym zdaniem w tym meczu padną co najmniej 3 bramki. Jest to mecz Pucharu Włoch, 1/8 finału tych rozgrywek. Zapewne oba zespoły będą chciały wygrać ten mecz, by awansować do kolejnej fazy rozgrywek i powalczyć o zdobycie krajowego pucharu. W lidze Atalanta walczy o Mistrzostwo Włoch, Wenecja zaś o utrzymanie w Serie A. Liczymy zatem na ciekawy mecz, w którym oba zespoły będą przeprowadzać ataki i stwarzać sytuacje strzeleckie, które zamienią na przynajmniej 3 bramki. W ostatnich trzech meczach Atalanty padło 13 bramek, zaś Wenecji 9. FC Barcelona, Real Madryt. Uważamy, że w tym meczu obie drużyny strzelą gole. Jest to mecz półfinałowy Superpucharu Hiszpanii. Dla obu zespołów jest to bardzo prestiżowe spotkanie, jest to bowiem Grand Derby. Uważamy, że zarówno Katalończycy, jak i Madrytczycy będą chcieli wygrać ten mecz, by utrzeć nosa odwiecznemu rywalowi i awansować do finału turnieju. Liczymy zatem na ciekawy mecz pełen akcji podbramkowych i sytuacji strzeleckich pod obiema bramkami, po których Barcelona i Real zdobędą bramki. Tak oto prezentuje się nasz kupon. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o promocji Betclic, kod strefa50. Wpadajcie na naszą grupę na fejsie, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco, a my widzimy się wkrótce, do zobaczenia.